Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wczoraj przypomnieliśmy sobie to, co było treścią pierwszego tygodnia wokół osoby świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort i podsumowując, zamknęliśmy to w tych trzech słowach: zapał, chrzest i dar. Chcieliśmy to uczynić refleksją i takim pogłębieniem dnia dzisiejszego, czyli do, do tej konferencji, na ile kto mógł. Dzisiaj natomiast przechodzimy w tym trzydziestym dniu do świętego Maksymiliana Marii Kolbego, do tego podsumowania, także w trzech słowach do tego szaleńca Niepokalanej, który wszystko chciał robić właśnie dla niej. I trzy słowa, które dobrze oddają temat zawierzenia Maryi i tą naukę świętego Maksymiliana, to tajemnica, rycerstwo i miłość. Trawiło nas to pytanie świętego Maksymiliana, towarzysząc naszym rozważaniom, kim jesteś, o niepokalane poczęcie? Święty Maksymilian ciągle chciał zgłębiać to, ponieważ było to coś no, bardzo doniosłego, że Maryja tak nazwała siebie, tak się przedstawiła w Lourdes. Ja jestem niepokalane poczęcie. Dla świętego Maksymiliana było to bardzo zadziwiające. I święty Maksymilian, odpowiadając na to pytanie, kim jesteś, o niepokalane poczęcie, daje nam taki klucz do tej tajemnicy, bo to właśnie Duch Święty, powiedzieliśmy sobie, jest niestworzonym niepokalanym poczęciem, a Maryja jest stworzonym niepokalanym poczęciem. I Maksymilian Święty, który zgłębiał tą tajemnicę jako filozof, jako teolog, właśnie dochodzi do takich wniosków. Dlatego, że Maryja jest doskonale zjednoczona z Duchem Świętym, ponieważ została poczęta bez grzechu, nigdy nie zgrzeszyła i zawsze doskonale wypełnia wolę Boga. Ona pozwala Duchowi Świętemu, by ją osłaniał i posługiwał się nią, by przynosiła owoce.
No i mówiliśmy sobie o tym równaniu świętego Maksymiliana, prawda, do swoich no, podopiecznych, do swoich współbraci, także do nowicjuszy. Te małe W równa się duże W, bądź małe W plus duże W równa się S, czyli świętość, prawda? To poddanie woli Bożej. Zatem Duch Święty upodobał sobie działanie w Maryi i przez Maryję. To właśnie Duch Święty, ta osobowa miłość, Bóg. I aby zbawić cały swój lud stworzony na obraz Boga, najpierw dokonał wcielenia Syna Bożego w jej łonie, a po jej wniebowzięciu posługuje się nią dla stworzenia obrazu Syna Bożego we wszystkich ochrzczonych. I chociaż święty Maksymilian daje nam klucz do, do tej tajemnicy, to jednak nie odsłania jej przed nami w pełni, a raczej zaprasza nas do jeszcze głębszego rozważania więzi pomiędzy Maryją a Duchem Świętym. I życia nie starczy, żeby przecież to do końca zgłębić. Ale na pewno starczy nam życia, żeby nieustannie się tym zachwycać, żeby się tym zadziwiać, żeby to nie spowszedniało. I to nie chodzi o ten, o ten zachwyt w tym wymiarze takim uczuciowym, prawda, że no właśnie, że, że, jest, że to się odczuwa, ale taki zachwyt całą swoją istotą, taki nawet zachwyt intelektualny. Jak to jest, że Ty, Maryjo, nazywasz siebie niepokalanym poczęciem? Jak bardzo jesteś wypełniona Duchem Świętym, jak bardzo odpowiadasz na każde jego poruszenie, jak bardzo jesteś pełna łaski. I to Maryja, stworzenie, prawda? Nie jako Bóg, tylko jako stworzenie, tak wspaniale odpowiadająca i jednocząca się z Duchem Świętym. Drugie słowo to rycerstwo. Imię Maksymilian oznacza największy. I święty Maksymilian otrzymał to imię właśnie, ponieważ jego przełożeni spostrzegli to jego ogromne, te jego ogromne wrodzone talenty i duchowe dary, a on zaakceptował to imię, gdyż wyrażało pragnienie jego serca serc. To on mówił: dozwól, bym się przyczynił do jeszcze większego, do jak największego wyniesienia Ciebie. Nie? Chodzi o Maryję. Dozwól mi.
I on uznał, że najpełniejszym sposobem oddania chwały Bogu jest zjednoczenie się ze stworzeniem. Proszę zobaczyć, jakie to jest ciekawe. Najpełniejszym sposobem oddania chwały Bogu jest zjednoczenie się ze stworzeniem. Z jakimkolwiek? Nie. Ale tym, które sławi Boga w sposób najdoskonalszy, czyli z Maryją, niepokalaną. Dlatego nieprzypadkowo po złożeniu ślubów wieczystych przyjął drugie imię, Maria. Święty, teraz mówimy święty, ale wtedy był Maksymilian Maria Kolbe. Powiedział, że nawet w tym imieniu będzie mu to potrzebne, w wyrażaniu tej rzeczywistości. Przecież tak po ludzku zobaczmy, święty Ludwik, dzisiaj znowu święty, ale wtedy był Ludwik. Ludwik Maria Grignion de Montfort. Maksymilian Maria Kolbe. Alfons Maria Liguori. No mężczyzna jako drugie imię zakonne przybiera sobie Maria, żeńskie imię. No coś tutaj jest nie tak, ktoś by powiedział. A proszę zobaczyć, że na płaszczyźnie wiary w wymiarze duchowym, jak jest to logiczne i jak jest to potrzebne, bo oni odkryli tą potrzebę Matki Najświętszej, Niepokalanej. Dlatego on rozumiał też, że nie można oddawać Bogu największej chwały w pojedynkę, lecz posiadając całą armię ludzi, którzy oddają Bogu największą chwałę. I chciał, żeby właśnie to rycerstwo Niepokalanej, czyli ta milicja Immaculatae, ostatecznie przywiodło cały świat do oddania Bogu największej chwały. Przez kogo? Przez Maryję. I to tak szybko, jak to tylko możliwe. To ten właśnie zapał wewnętrzny. Nie? Bardzo wiele, bardzo szybko, nawet natychmiast. To jest to właśnie, to gwałtownicy zdobywają Królestwo Niebieskie. Ale czy to y, oznacza jakąś y, niezdrową, jakiś niezdrowy rytm, niedostosowywanie się do czasu, tylko no właśnie wszystko i naraz? Nie, nie, nie. Wczoraj powiedzieliśmy sobie o tym Duchu Świętym, o tym ogniu, o tym płomieniu, prawda, który Jeżeli jest regulowany, to może ogrzać, dać ciepło, a jeżeli jest nieuregulowany, to może nawet przyczynić się, że ktoś spłonie, czy się przynajmniej poparzy. Prawda? Tak samo tutaj święty, święty Maksymilian w tej gorliwości, jak poznał, kim jest Matka Boża i Bóg, no to chce cały świat, szybko i jak to możliwe. Żeby każdy człowiek doświadczył tej dobroci Boga i Matki Najświętszej, żeby się zbliżył do nich. I chociaż celem tego programu ojca Maksymiliana było nawrócenie całego świata, podkreślał, i to jest bardzo ważne, że należy rozpocząć od samego siebie. Przede wszystkim trzeba całkowicie na własność, mówił, oddać się Niepokalanej i trwać w jedności z nią. I żyjąc tak, inspirujemy innych, by oddali się jej i żyli w całkowitej zależności od niej, od niej. Tak, by mogła ich użyć jako uświęcone narzędzia w prowadzeniu całego świata do miłosiernego serca Jezusa. I wtedy chce się po prostu, żeby ktoś inny też poznał, żeby doświadczył, ale zobaczmy zawsze z całym tym szacunkiem poszanowania wolności drugiego. Chrześcijaństwo nigdy nie jest prozelityzmem, czyli narzucaniem komuś. Nie, to jest głoszenie, to jest misja, pragnienie, żeby inni poznali, ale w pozostawieniu wolności. Człowiek może, ale nie musi. Chociażby się chciało, żeby musieli. Nie, nie, człowiek może. Zawsze. Dlatego chcemy, pragniemy, żeby świat poznał Niepokalaną. Ale co człowiek zrobi, to już jego wybór. A jeżeli sam się nie odda, to co możemy najwspanialszego zrobić? My możemy oddać go Niepokalanej, takiego czy innego człowieka. Prawda? Imiennie, jako całą ludzkość. Ukrywać nieustannie w tym Niepokalanym. I wtedy stajemy się rycerzami. Nie? I trzecie słowo to miłość. Mieliśmy tajemnicę, rycerstwo i miłość. Maksymilian Święty Maria Kolbe był właśnie zjednoczony z Maryją przez miłość.
Głębiej byśmy powiedzieli przez samego Ducha Świętego. Nie? Dlatego my także powinniśmy kochać Niepokalaną. Jak? No polegając na jej potężnym wstawiennictwie i doświadczając jej czułej opieki, mówiąc do niej z głębi naszych serc, rozmawiając z nią. Jest takie piękne. Pozwalając, by nas prowadziła, uciekając się do niej i zawierzając jej całkowicie. Przypomnijmy sobie y, słowa Maksymiliana. Najdroższe dzieci, jakbym pragnął powiedzieć wam, powtarzać wam, jak dobra jest Niepokalana, by na zawsze odsunąć z serduszek waszych smutek, upadek ducha lub zniechęcenie. Jedno Maryja, wypowiedziane choćby z duszy pogrążonej w ciemnościach, oschłościach, a nawet nieszczęściu grzechowym, jakież echo wywołuje w jej sercu tak bardzo nas kochającym. I im ta dusza jest nieszczęśliwsza, pogrążona w winach, tym bardziej troskliwą opieką otacza ją ta ucieczka biednych nas grzeszników. I kiedy doświadczymy czułej opieki Maryi, to zakochamy się w niej jeszcze bardziej, po uszy, używając tego języka takiego ze świata. Dlatego rozmawiajmy z nią, pytajmy ją, odpowiadajmy jej, bądźmy z nią. Ale może się pojawić takie pytanie, co jeśli pomimo licznych znaków jej miłości, takich obiektywnych, bo wiemy, że ona po prostu jest dobra, prawda? I troski, wciąż nie odczuwamy miłości do Niepokalanej lub jej miłości do nas. Co wtedy? I święty Maksymilian wyjaśnia, mówiąc tak: i nie trapcie się nigdy, że nie czujecie tej miłości. Zobaczcie, jakie to jest praktyczne. Jeżeli chcecie kochać, to już pewny znak, że kochacie. A chodzi tylko o miłość woli.
Zewnętrzne uczucie jest też owocem łaski, ale nie zawsze idzie zaraz za wolą. Czasem przyjdzie wam, drodzy moi, myśl żałosna, jakby tęsknota, prośba, skarga, czy też niepokalana mnie jeszcze kocha. Bo będzie taka posłucha. Dzieci najukochańsze, mówi święty, mówię wam wszystkim i każdemu z osobna w jej imieniu. Zważcie, w jej imieniu. Ona każdego z was kocha. Bardzo kocha. I miłuje w każdej chwili bez żadnego wyjątku. To wam, najdroższe dzieci, powtarzam w jej imieniu. Jaka tam zażyłość musiała być z Matką Bożą. Że no w takiej, czy z taką nawet emfazą to jest powtarzane. W jej imieniu, zważcie, w jej imieniu. Jeszcze na koniec powtarzam, w jej imieniu wam to mówię. Że ona was kocha w każdym czasie. Dlatego nie przejmujmy się, kiedy jest mowa o miłości Matki Bożej do nas i naszej do nas, że jesteśmy pozbawiani odczuć, uczuć. Często sobie to powtarzamy. One raz są dobre, raz są złe, raz są negatywne, raz są pozytywne. Tak jak pogoda. Raz słońce, raz deszcz, prawda? Jak natura. Dzień, noc. A chodzi o to, żeby wolą iść naprzód. Miłość opiera się bardziej na uczynkach niż na uczuciach. Zatem jeżeli będziemy pozbawieni tego w tej relacji takiej serdecznej i czułej, subtelnej z Matką Bożą, to nie dziwmy się i nie trapmy się. Chociaż strapienie będzie dochodziło do głosu, ale nie poddawajmy się jemu. Tylko wiedzmy, wiedzmy, a tego się nie czuje, to się wie. Niech to będzie w naszej głowie, że ona nas kocha, że ona jest blisko, że ona jest matką czułą, niepokalaną. I to bardzo pomaga. I trzeba to sobie, moi drodzy, upraszać taką łaskę, że właśnie wtedy, kiedy jest nam bardzo trudno, W takich różnych chwilach codzienności. I nawet no, nie jesteśmy w stanie wykrzesić z siebie nieraz jakiegoś słowa, to żeby Matka Boża wtedy tak pstryk zapaliła taką kontrolkę w głowie, takie światło i powiedziała: jestem, spokojnie. Nie? To trzeba upraszać. Ze spokojem. Dlatego chciejmy, wchodząc w głąb tego wszystkiego, rozważając nauczanie świętego Maksymiliana, które podsumowaliśmy w tych trzech słowach: tajemnica, rycerstwo i miłość, pochodzić z tym wszystkim. Na tyle, na ile kto może. Jutro. Tajemnica, rycerstwo i miłość. Tajemnica. Kim jesteś, niepokalana? Rycerstwo, dla niej być. Odpowiadać na jej miłość i właśnie mieć świadomość tego, że ona kocha.